dwadzieścia tysięcy ludzi jest potrzebnych, bo tak sobie, tak sobie ta sieć po prostu wymyśliła taką wspaniałą formę, która być może nawet nie w Europie, ale na świecie jest unikatową.
Zależy nam, ażebyście tworzyli społeczność.
I teraz myślę, że najwyższy czas, żeby Was zaprosić do konsumpcji tej całej prezentacji, którą Wam przedstawiliśmy.
Bardzo mi się podoba ten nowy operator i ta nowa marka. Myślę, że będzie super.
Ale ładniutki, błyściutki, tak jak pokazywali, nie?
Czy planuje Pani intensywnie testować?
Tak, bardzo intensywnie planuję testować wszystkie opcje, jakie są możliwe.
Blogi, filmy, wszystko.
Blogi, filmy, aparat, wszystko.
Z M S-y też?
Też, myślę, że też, bo jest to bardzo ciekawa funkcja i niespotykana. Rzeczywiście nie ma tego żaden operator.
Jak Wam się podoba oferta dla dwudziestu tysięcy osób?
Super, mega fajna.
Jest naprawdę ciekawa i myślę, że, że spodoba się wszystkim.
Nie wiem jeszcze, nie wiem jeszcze, co ten telefon potrafi, ale bardzo mi się podoba. Jest leciutki, super, naprawdę fajna rzecz.